Kochani rodzice, cieszymy się, że jesteście z nami w tak ważnym dla nas dniu.
To dzięki Wam możemy być tu, gdzie jesteśmy teraz.
Stojąc tutaj obok Was, czuję coraz bardziej zaciśnięte gardło i łzy spływające po policzku. Jestem żoną miłości mojego życia.
Dziękujemy za to, że byliście o każdej porze dnia i nocy, by poradzić coś na katar i bolące gardło.
Za to, że znosiliście to, co nie sposób było znieść i wybaczaliście, choć nie zawsze przepraszaliśmy.
Dziękujemy, że nauczyliście nas kochać.
Za cudowną siostrę.
I dwóch starszych braci. Za to, że pozwoliliście nam popełniać błędy.
Mamo, dziękuję Ci, że zawsze byłaś. Gdy nieporadnie stawiałam pierwsze kroki, gdy pani w szkole nie doceniła wypracowania, a do zaliczenia klasówki brakło jednego punktu. Ty zawsze o mnie walczyłaś. Dziękuję Ci za więź między nami i za to, że kiedy wyjechałam na studia, to nawet kilometry jej nie osłabiły. Dziękuję, że mam do kogo zadzwonić kilka razy dziennie. Dziękuję Ci za wyrozumiałość, za to, że zawsze byłaś i jesteś po mojej stronie. Nieważne jak mocno narozrabiałam. Wiedziałam, że zawsze mogłam na Ciebie liczyć, na Twoje ramiona, w które mogłam się wtulić i wypłakać. Dziękuję za najlepsze naleśniki świata i najpiękniejsze zielniki do szkoły. Jesteś najwspanialszą mamą, jaką mogłam sobie wymarzyć.
Mamo, tak naprawdę brakuje mi słów, aby wyrazić, jak wdzięczny Ci jestem za moje wychowanie. To dzięki Tobie jestem porządnym człowiekiem. Dziękuję Ci za miłość, którą obdarzyłaś mnie każdego dnia. Za to, że kiedy kolejny raz nabroiłem coś w szkole, Ty zawsze okazywałaś wsparcie. Za pierwszy wymarzony samochód i opłacone mandaty. Dziękuję za to, że nigdy nie odmówiłaś, gdy o coś prosiłem, a prosiłem wiele razy. Za to, że nigdy we mnie nie zwątpiłaś, nawet gdy ja sam wątpiłem. Dziękuję za każdą nieprzespaną przeze mnie noc i bezgraniczną miłość.
Tato, moment, w którym prowadziłeś mnie dzisiaj do tego, przy którym chcę się zestarzeć, był najpiękniejszy w moim życiu. Dziękuję za najlepszą niedzielną jajecznicę, za Twoje silne ramiona, które tworzyły drzewo, na które razem z Klaudią wspinałyśmy się przed snem. Dziękuję za wypożyczone kasety z bajkami i za naukę jazdy na rowerze. Za najpiękniejszy prezent, jaki przyniosłeś naszej rodzinie, Kleksa. To Ty nauczyłeś mnie miłości do zwierząt.
Tato, dzięki Tobie wiem, że jeśli czegoś pragnę, to mogę osiągnąć wszystko ciężką pracą. Nauczyłeś mnie do niej szacunku. Dziękuję za to, że pokazałeś mi, jak być prawdziwym mężczyzną. Dziękuję za naukę pływania, niezapomniane wycieczki w górę i pierwsze wyjście do kina. Dziękuję za Twoje wsparcie wtedy, kiedy potrzebowałem i za te wszystkie rzeczy, których nauczyłeś mnie przez te lata.
Mamo, tato, dziękuję, że pozwoliliście mi robić to, co kocham, robić zdjęcia. Nigdy we mnie nie zwątpiliście. Kocham was.
Mamo, tato, dziękuję Wam, że zawsze we mnie wierzyliście i wychowaliście mnie na dobrego człowieka. Choć wiem, że nieraz przez te wszystkie lata przysporzyłem Wam wielu zmartwień. Kocham Was.